Panie, no ale jak bez pieniędzy żyć? No przecież bez pieniędzy to się nie da. <laughs> Panie, no jak bez pieniędzy? Pieniądze są potrzebne, panie, są niezbędne do życia. Panie. Panie, jak bez pieniędzy, no. Pracować trzeba, zarabiać pieniądze. Żyć trzeba, jeść, pić. Wszystko trzeba, rachunki płacić, panie. <laughs>
Ale właśnie tak jest, bo nie każdy rozumie, czym są pieniądze. Co to jest za energia? No pieniądze, pieniądze, no. No ale jak żyć bez pieniędzy? Przecież bez pieniędzy się nie da żyć, no. Jakoś żyć trzeba i zarabiać pieniądze i tak dalej. Obecny system sprawił, że tak, na tą chwilę są, po prostu są. One po prostu są. Natomiast zobacz, przyjacielu, wyobraź sobie, gdyby, znaczy, czy coś by to zmieniło, gdyby nie było pieniędzy? Czy nie byłoby inżynierów, wiesz, doktorów, w sensie uzdrowicieli, technologii i tak dalej, to wszystko by było. Pieniądze nie mają tu nic do rzeczy. Rozwój by <laughs> prawdopodobnie był dużo wyższy. Cywilizacja byłaby na pewno na dużo wyższym poziomie, gdyby nie pieniądze, bo pieniądze jednak ograniczają. Wszędzie są potrzebne pieniądze. Pięknym umysłom, które są... No pieniądze rządzą póki co. Chociaż to dziwne, bo tak prymitywna energia jak pieniądz, która nie ma żadnego potencjału sama w sobie, przecież pieniądz jest tylko pieniądzem, sztucznym jakimś tworem, wiesz, któremu się nadało pewną wartość. Wszystko ma wartość. Wszystko ma swoją wartość, ale czy pieniądz ma wartość? Człowiek ma wartości, talenty, wiesz, umiejętności jakieś i tak dalej, i tak dalej. No pieniądze to jest sztuczna wartość, wirtualna i tylko w naszych głowach gdzieś tam. Więc wyobraź sobie świat, w którym nie ma pieniędzy. Ludzie uczą się od siebie nawzajem wszystkiego. Handel wymienny i tak dalej, wiesz. Wyobraź sobie to. Pieniądze nie są potrzebne do życia. No to jest, wiesz, przecież kiedyś nie było pieniędzy. Ludzie mieli wszystko, czego potrzebowali. Rozwijali się, bo pieniądze do tego nie są potrzebne, żeby się rozwijać umysłowo, technologicznie, tak czy siak, obojętne. I na poziomie również medycznym i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, wszystko. Rozwój jest. Bez względu na to, czy pieniądze są, czy ich nie ma. Więc pieniądze nic nie znaczą.
To jest tylko taki moment przejściowy, gdzie mamy pieniądze i kurwa nie wiemy, jak się zachować, bo pieniądze nas ogłupiły. No myśmy się ogłupili przez pieniądze. A nie pieniądze nas ogłupiły, bo pieniądze nie mają żadnej inteligencji, żadnej, wiesz. <laughs> Chciałem tylko tak dwa słowa na temat tych pieniędzy, bo temat jest dużo głębszy oczywiście, natomiast ziarenko, ziarenko, żeby tylko, wiesz, pobudzić do myślenia. No, miłego dziona.